W Hollywood naprawdę nie jest trudno zgadnąć, co będzie kolejną częścią. Mieliśmy Alien, mieliśmy Aliens. Więc teraz, skoro mamy jedną rzecz, to teraz będą dwie takie same rzeczy. Były sobie jedne Godzilly, jest więcej Godzillów. Mieliśmy jednego Konga, mieliśmy mini Konga i dziwnego Konga. Zatem nie dziwmy się, że po filmie Twisters, który idealnie dwadzieścia coś, prawie trzydzieści lat jak prawie mu wybija, więc nostalgia każe nam zapomnieć, że nie był to dobry film i Jan de Bont sprawił, że Twister ryczał. Dostaliśmy sequel, który pokazuje, że Twisterów jest więcej, ale który także jest cudowny w tym, jak bardzo zmienia nasze zasady i jak bardzo amerykański próbuje być. To może być najbardziej amerykański twister na świecie, który jeżeli mógłby, to prawdopodobnie nosiłby kowbojski kapelusz i cały czas podczas kręcenia się w kółko robiłby iha! Film Twisters opowiada nam historię Kate, która jako student wymyśliła coś, co zmieniłoby całą naszą ziemię. Wiecie, jak to jest, mimo tego, że idą miliardy dolarów na to, to nikt na to nie wpada poza jednym studentem, który ma grant doktorancki. Ale niestety jej eksperymenty kończą się tragicznie, więc na kilka lat ucieka od tego, co kręci się w koło, ale wraca, by pomóc koledze i wtedy spotyka Tylera, Tornado Wranglera, najbardziej przystojnego amerykańskiego chłopca na świecie, granego przez Glena Powella, który gdyby mógł, to jeszcze nieustannie jadłby szarlotkę. I razem na początku gonią tornada, a potem pomyślą sobie, gonienie tornad jest passé. Co gdyby, pomimo tego, że mamy globalne ocieplenie, zmianę klimatu, pomimo tego, że miliardy pewnie głów myślą sobie o tym, jakby tu się pozbyć tornad, co gdybyśmy we dwójkę udało nam się pozbyć tornad na zawsze? Jak widzicie, od razu w moim nastawieniu ciężko jest mi być zajarany. I to nie dlatego, że dla mnie pierwszy Twister był dosyć ciekawym romkomem, znaczy no prawie romkomem, to były mnóstwo żartów było, więc to w sumie było oczywiście para, która się kłóci, która musi w końcu się pokochać, no ale był Bill Paxton, który miał energię, była Helen Hunt, która miała energię. To nie, nie mówię, że to jest beznadziejny film, ale to nie jest dobry film. A nie, nie chodzi o to. Chodzi o to, że nawet ta jedynka miała pewną rzecz, która była dla mnie ciekawa. Na zasadzie jedynka Twistera mówiła o tym, patrz, kuwa natura, o ja pierdolę. To było trochę jak trzęsienie ziemi w San Francisco, jak pożar na którymś tam piętrze. Czyli Jezus Maria, katastrofa jest czymś przerażającym.
Nigdy nie damy sobie rady w zderzeniu z naturą. My możemy sobie udawać, że natura, a my ją ogarniemy, ale tak naprawdę jesteśmy nikim w porównaniu do niej i powinniśmy otwierać gębę. I to jest coś, co kino właściwie robi całkiem fajnie w, w różnych ujęciach, w różny sposób. Czasami poucza nas, ej, wyrzuć śmieci, segreguj. Czasami nie, czasami po prostu mówi, kurna, przeanalizuj, kto dla ciebie jest ważny. I Twisters dwa odchodzi od tego. Twisters dwa to są dwa filmy. Pierwsza połowa to jest ojeju, jeju, mamy Wranglera, czyli naszego teksańskiego Tylera, który najchętniej to by wskakiwał do każdego tornado i uprawiał z nim seks. I, i tutaj mamy kilka scen trochę takiego ojeju, ja tutaj myślę, że to jest takie fajne, ale tak naprawdę to jest niebezpieczne. Okej. I to jest połowa filmu. W pewnym momencie połowa filmu kończy się dosłownie, gdy nasza bohaterka jedzie do domu i nagle mówi, dobra, robimy inny film, całkiem inny film, całkiem inny, całkowicie inny film. A gdyby tak udało nam się naprawiać tornado. I film z przestrogi, obawy, lęku, po angielsku jest o, o to jest lęk i podziw jednocześnie, przed siłą matki natury, przed jakąś lekcją, że ta matka natura pozwala nam na nowo ustawić nasze priorytety, to on idzie w stronę, no ja nie umiem tego inaczej nazwać, ale to właśnie logiki, którą stosował z pięć czy sześć lat temu Donald Trump, gdy zapytał swoich ludzi, ej no kurna, te tornada są do dupy, a gdyby zrzucić na nie bomby atomowe? To jest prawdziwą propozycję, którą prezydent Stanów Zjednoczonych, który ma dostęp do bomby atomowej, powiedział ludziom, ej zrzucajmy bomby atomowe. I nie potrafię oglądać tego filmu inaczej niż jako Jezus Maria, spojrzeliśmy sobie na to, czego Amerykanie się boją, co Amerykanie kochają i zrobimy to wręcz tak bardzo podlizujące się tym trochę ksenofobicznym, trochę e, nacjonalistycznym e, gustom dzieło, że nie może być inaczej. Bo poczekajcie, dla przykładu mamy scenę, oczywiście Tyler jest naszym wranglerem, jest kowbojem, jest taki, ma YouTube channel, ma miliony zasięgów, ale tak naprawdę ma dobre, złote serce, jest byłym naukowcem, co więcej, pieniądze zbiera po to, by pomagać ofiarom huraganów. To jest absurd, to jest w ogóle absurdalne, wiecie, on e, rozbija namiocik, e, gdzie sprzedaje koszulki, by za pieniądze tych koszulek karmić ofiary huraganów. Ja nie wiem, czy ja widziałem głupszą wersję kiedykolwiek, ale okej, on. W pewnym momencie on przychodzi do naszej, naszej Kate, naszej biednej Kate i mówi: hej, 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 Kate, hej, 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 smutno, smutno, ojeju, jeju, huragany, ludzie giną, oj, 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 chodź pokażę ci coś dobrego. I co robi? Zabiera ją, kuwa, na pierdolone rodeo. Bo wiecie, coś dobrego, coś fajnego, coś pozytywnego, to pierdolone męczenie byków. E, jest tylko jedna scena dobra z rodeo, to jest scena z Borata, gdzie Borat pokazuje, jak bardzo, kuwa, e, nacjonalistyczni są Amerykanie, gdy on śpiewa hymn, gdy mówi o tym, a zabijmy ty, zawsze zabijmy dzieci, e, wiecie, Saddama czy kogoś tam. I, i wszyscy, kuwa, cieszą się.
Bo dokładnie tak jest. Ale on ją zabiera, by pokazać jej to. I oczywiście po raz kolejny pojawia się kolejny huragan. E, więc to jest pierwsza rzecz, którą widzimy, no nie? Że on jest, że on jest tym dobrym, ponieważ on nie jest do końca naukowcem. On jest przede wszystkim cowboyem z real Rural America. Z tego środka, mówi się, ze środka Ameryki. On jest przeciwko jajogłowym, która drużyna jest cała, gdzie są same doktoraty. I te same doktoraty gówno wiedzą, ponieważ ten, kto będzie wiedział, to nasz doktor, który patrzy przed siebie. I on i Kate, oni patrzą, a nie widzą. I tak jest cudowne, że e, oni patrzą i mówią, tu kurwa, tu nie, tu będzie. I ty słuchasz tego i jesteś taki, tak, ja, ja, ja wiem, że wy uwielbiacie to, że wy w Hollywood uwielbiacie ten element nauka w chuj, bo my Amerykanie mamy feel. Mamy feel i nie ufaj nigdy nauce, bo my naprawimy, ale z drugiej strony kapitalizm rozwiąże wszystko, bo oczywiście mamy tu złych, złe firmy, ale w gruncie rzeczy dostaniemy miliardy dolarów, bo właśnie nauczyliśmy się, że nie trzeba martwić się tym, że jest dużo więcej huraganów, bo to jest jedna z lekcji tego filmu. Jest coraz więcej, jest, kurwa, napier- huragany napierdalają w ciebie jak deszczyk po prostu w dzień w, e, w Londynie. Ale nie trzeba się tym martwić. Nie trzeba myśleć o globalnym ociepleniu. Nie trzeba myśleć o niczym takim. O zmianie klimatu, o, e, to oni tak jakoś nazywają, jak ekstremalnej pogodzie, bo teraz tak się mówi też. Wystarczy, że znajdzie się jedna dobra dziewczyna, która niby mieszka w Nowym Jorku, ale ona też jest, uwaga, ona też jest z małej wioski w prawdziwej rural America. Jej mamusia ma krowy. Wiecie, o co chodzi? Kurna, nie da się tego zrobić bardziej w większymi śladami. O Jezus Maria, cicho, policja, policja. Nie da się tego zrobić jeszcze bardziej, podkreślając tego przekazu ideologicznego. I wiecie, to, to jest w ogóle bardzo fajne, ponieważ a, chciałbym teraz zobaczyć tych samych youtuberów, tych samych krytyków, którzy nienawidzą wpychania ideologii do filmów. Jak oni jadą po tym filmie, niszczą ten film kroczek po kroczku i mówią o tym, jak żenujące jest to, że zostały tutaj prawdopodobnie przez producentów i scenarzystów upchnięte, a upchnięte spe- specjalne poglądy, bardziej konserwatywne, bardziej e, prokapitalistyczne, pokazujące, że rozwiązaniem globalnego ocieplenia wcale nie są jakieś tam restrykcje państwowe, tylko kapitalizm. Jedna mądra dziewczyna, która urodziła się w Real America, krowy ma jej mama i one razem wymyślą i ona ma system taki, gdzie przychodzi do niej Tyler, nasz najprzystojniejszy John Powell z Johnów Powellów, Glen Powellów, przepraszam, nie wiem czemu. Centralnie mamy scenę, gdzie ona mówi, o pięć lat temu miałam takie, takie rzeczy i ojeju, nie zadziałało. I on mówi, <laughs> <laughs> Widzisz, mój mały laptop, jedenastocalowy albo trzynastocalowy, jedenastocalowy, jesteś w stanie szybciutko wbić te dane, ja ci zrobię taki pomiar, że ja pierdolę. I myślimy sobie, nie no, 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 no kuwa, nawet pomysł z wrzuceniem wirusa obcym na dyskietce w Dniu Niepodległości nie był tak głupi. Ale po chwili ona przychodzi i zaczynają pierdolić typu, a teraz dodaj tu, du, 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 du i gadają du, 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 cztery kliknięcia na klawiaturze, a teraz do zrób pięć kliknięć na klawiaturze, a ta tak. I oczywiście jest nagle brz, brz, brz. Miałaś rację. Wielka Akademia nie wiedziała o tym, a ty zniszczysz każde tornado, uratujesz miliony ludzi, globalne ocieplenie nie będzie istnieć. Ja tak, you fucking idiot. Okej. Ale to wciąż nie jest koniec. Znaczy, po pierwsze, ci youtuberzy nie wypowiedzą się nigdy, bo akurat to im pasuje. Ideologicznie to im pasuje. Ale to wciąż nie jest, e, nie jest koniec tego filmu, ponieważ mamy jeszcze inne rzeczy, które musimy uwierzyć, żeby móc brać ten film chociaż troszeczkę jako dobrą rozrywkę. Dla przykładu, wszystko się dzieje znowu w e, Oklahoma i tak dalej, czyli e, miasta i kraje i stany, gdzie tornada pojawiają się bardzo często, gdzie e, polityka, w sensie polityka, gdzie edukacja dotycząca tornad jest elementem edukacji ludzi, schrony i tak dalej. I to jest jedyne miejsce w, tym, w naszym świecie filmowym, gdzie poza naszą szóstką bohaterów nikt, ja kiedy mówię nikt, mam na myśli nikt, nikt, tysiące ludzi nie ma pojęcia, jak się zachować, gdy pojawia się tornado. Nikt! Wiecie, o co chodzi? Gdyby to było tornado, pojawiło się teraz tutaj w Londynie, albo nie wiem, no we Wrocławiu. I ludzie by zachowywali się jak idioci. Uwierzyłbym, bo nigdy wcześniej tego nie mieli. W Oklahomie to jest co drugi dzień tornado. Tam możecie sobie policzyć, ile, jak bardzo dużo extreme weather jest, jak bardzo oni się teoretycznie muszą na to przygotowywać. I nagle mamy, dosłownie, każda osoba jest totalnym kretynem. Totalnym kretynem. I ty tak, gdyby nie Tyler, naj, najbardziej amerykański Glen Powell i nasza Katie, to prawdopodobnie cała Ameryka by nie żyła. Wszyscy by umarli, gdyby nie oni. I wiecie, czy to znaczy też beznadziejny film? Nie, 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 bo sceny akcji są kręcone całkiem nieźle, naprawdę. Jest tutaj kilka świetnie trzymających w napięciu ujęć, świetnej pracy kamerą. Ja kupiłem e, uderzenia, które są tutaj, a, no, no wydaje się, że tam musiało być dużo C G, a to wygląda realistycznie. Mamy ładną dynamikę, e, mamy świetną zabawę Glena Powella. Glen Powell bawi się tutaj właśnie mitem najpiękniejszego Amerykanina na świecie. On w pewnym momencie ma scenę, gdzie pada deszcz. On wychodzi na ganek, zakłada kapelusz kowbojski, ma białą koszulkę, woda mu kapie z tego kapelusza i on idzie. I on idzie. Albo ma drugą scenę, gdzie tam do kogoś podchodzi, podnosi swój kowbojski but i stawia na czymś i napina wszystko tutaj ładnie. I Glen Powell jest piękny. I on dokładnie wie, w czym jest. On jest w gniocie. On jest w gniocie, który próbuje udawać, że jest czymś innym.
A, <laughs> i zbiera niezłe recenzje. Moim zdaniem to, że on zbiera też niezłe recenzje, jest takim zajebistym pokazem, jak, z jaką łatwością jesteś w stanie kupić e, emocjonalnie, nie finansowo, e, kupić recenzentów. Bo naprawdę, ja bym chciał zobaczyć tę samą dozę krytyki i skupienia się, którą daje się, no nie wiem, nawet głupim superhero movies, takim jak Black Panther, takim jak, wiecie, jakiś tam bzdury, jak Captain Marvel, komedyjka przecież, no nie? Wobe- zastosowaną wobec tego filmu, bo obejrzałem sobie i poczytałem troszeczkę szczególnie amerykańskich reklam, reklam, recenzji i jestem w szoku, jak prawie nikt nie zauważa tego. Kilka osób zauważyło i faktycznie zwraca, zwraca dokładnie na to, co wam mówię, uwagę, że ten film mógłby się nazywać Ameryka Fuck Yeah, że e, można, <laughs> można nazwać Tornado nosi, e, nosi kapelusz kowbojski, albo Ujeżdżam tornado, bo tylko Amerykanie potrafią to robić. No nie wiem, no kurna, Amerinado, ja bym tak to kurwa nazwał. Jestem w pewnym sensie w szoku, jak dobre recenzje są, ale znowu, ja to troszeczkę zwalam na to, że kochaliśmy w Polsce Twisters, bo to był, Twisters było w kinach u nas i to był jeden z pierwszych takich, no nie, oczywiście nie pierwszy, ale jeden z takich wielkich hitów, który potem leciał w Polsacie, w T V N-ie, na T V P tysiące razy. Więc ja bym się nie zdziwił, gdyby spora część tych recenzentów, których teraz oglądacie i czytacie w gazetach i tak dalej, za dzieciaka oglądała to i wiecie, jak oglądasz za dzieciaka, to chłoniesz to i masz takie, ojej, i, to, i nie krytykujesz tego, bo przecież oglądasz inaczej. Tylko szkoda, że kurwa po dwudziestu czy trzydziestu latach nie ma w twojej głowie, okej, dobra, czasy się zmieniły, może kurwa warto nie patrzeć nostalgicznie. Staram się zawsze, nawet jak mam nostalgiczne podejście do filmu, pamiętać, że kurwa, no nie, to nie znaczy, że to jest jego cena. Kocham film Super Mario Bros. I kiedyś obronię ten film przed wszystkimi atakami, ale rozumiem dziewięćdziesiąt dziewięć procent zarzutów, które są stawiane wobec tego filmu i nie udaję, że ich nie było. Nie zmieniam tej oceny filmu, ponieważ to był film, który oglądałem jako malutki dzieciak i, i po prostu oczy miałem. Bałem się, cieszyłem się, skakałem, wszystko było, bo w tym filmie się strasznie bałem, bo on był dla mnie za straszny, jak go oglądałem jako dziecko. W każdym razie, spróbujmy podsumować tych twisterów, ponieważ e, nie chciałbym, żebyście wyszli z wrażeniem, że jest to gniot. Nie jest to gniot. Ma dobre tempo, zdecydowanie. Ma bardzo, bardzo romo-, romantyczno-komediowy feel, szczególnie w drugiej części, gdzie nasz bohater okazuje się nie być tym, kim jest. Okazuje się, że dupek, którego poznałeś, jest jednak bardzo fajnym Glenem Powellem, więc teraz będziemy budować chemię między nami i będziemy najbardziej romantycznymi, uroczymi ludźmi ever. To prawda, twistery będą tylko po to, żeby se latały obok, żebyśmy byli najgenialniejsi i żeby Ameryka już nigdy nie musiała martwić się tym, że zużywa za dużo paliw kopalnych. Zajebi-, zajebiście, no nie, no to jest... Ugh.
Ktoś powie, że to jest bezmyślny blockbuster. No takim był pierwszy Twister. Ja nie mam problemu z bezmyślnym blockbusterem. To, z czym ja mam problem, to to, jakie przechodzą treści ideologiczne pod nim. To, co wydaje się nam normalne. To, że Twisters wydaje nam się normalne, pokazuje, jak zmieniło się nasze myślenie. Jak z łatwością zaakceptowaliśmy pewne e, wymówki, żeby kurwa nic nie robić, Boże jedyny. A, i jak z łatwością uznajemy, że teraz nową normalnością jest ta studentka, będzie mądrzejsza niż wszyscy inni. Wiecie, profesorowie jej nienawidzą. I swoją drogą, wyobrażam, teraz jesteśmy świeżutko po The Boys i tam krytyka chociażby Sister Sage i jej myślenia i coś tam, coś tam. Ja bym chciał zobaczyć tych naszych wielkich krytyków, którzy e, używają tych samych zasad, nienawidzą Sister Sage, o Jezu, źle napisana, bla, bla, bla. Użyjcie tego do naszej Katie. I do tego, że ona, o, akurat pięć lat temu była na tym doktoracie, była, walczyła o grant, ale umarli jej znajomi, więc ona teraz po pięciu latach od, od, po prostu wyciąga i wszystko, ona ma te same rzeczy nawet. Jako osoba, która robiła granty na doktoracie, która zdawała dokumenty i wszystkie rzeczy po grantach doktorackich. Chyba doskonale wiem, że to nie jest tak, że nieważne jaka kurwa tragedia się robi, jest pierdolona machina administracji, ty musisz wszystko zdać, ty musisz wszystko skończyć, ty musisz wszystko oddać. Ona nic z tych rzeczy nie powinna mieć u siebie, to raz. Dwa, ona nie kończy po prostu swojego grantu w ten sposób. Ojeju, miałam wypadek z mojej winy, więc ileś osób umarło, więc ja teraz już nic nie muszę robić. Bo administracja mówi, bardzo nam przykro, ale kurwa, dawaj dokumenty, dawaj e, swoje beczki, dawaj wszystko, bo my za to uczelnia zapłaciliśmy. Widzicie, to, czy to znaczy, że ja będę w tym momencie mówił, traktujmy każdy film jako najbardziej realistyczną wersję historii na świecie? Nie, w żadnym wypadku. Ale gdy oglądam komedię romantyczną, udającą film katastroficzny, w której nasz twister jest tylko i wyłącznie um, wymówką, żeby pokazać, że Ameryka jest najmądrzejszym krajem na świecie i prawdziwi Amerykanie to nie są ci z Nowego Jorku, bo to też jest jedna rzecz, te, na, boha, nasza bohaterka jest nazywana City Girl, bo jest z Nowego Jorku niby, ale ona musi powiedzieć, nie jestem kuwa z Nowego Jorku, tfu, gardzę tym Nowym Jorkiem, tym liberalnym gównem, do, bo ja jestem z prawdziwej Ameryki i to jest prawdziwe. Swoją drogą, on ją zabiera na, e, na rodeo. Ja, widzicie, ja mogę sobie przypominać pierdyliard rzeczy. On mówi do niej, chodź, zabiorę cię na, na dobrą rzecz, zabiera ją na rodeo i ona potem mówi, że to nie jest jej pierwsze rodeo, ale uwaga, uwaga, halo, halo, ona na początku pięknie odgrywa zdziwienie, szok. O Jezu, ci mężczyźni, którzy napierdalają w byka, oni są tacy fajni. A potem mówi, nie, nie, to nie jest moje pierwsze rodeo. Jeśli mówiąc o tym, że a, wiecie co jeszcze czyni Glena Powella, czyli naszego Tylerka, najbardziej amerykańskim Amerykanem na, w Ameryce Ameryki? On nie dość, że oczywiście nosi kowbojka, kowbojski kapelusz, jest Jest self-made manem, bo oczywiście sam się, sam, sam siebie zrobił, jest z Real America, nosi te spodnie wysoko i ma akcent z Middle America. On oczywiście za młodu jeszcze, je, jeszcze sam był jednym z kowbojów, który brał udział w takich i łapał te byki i skakał na konia i w ogóle. Oczywiście, że tak, bo oczywiście, że nie mógłby mieć żadnego hobby, które nie jest ultra, hiper amerykańskie. I ja bym naprawdę, ja bym naprawdę chciał teraz sobie posłuchać te kontrargumenty, które będą mówić, no, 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 no nie, wcale nie jest tak, wcale nie ma tutaj wielkiego, gigantycznego penisa, kocham Amerykę, wypierdzielającego z każdego obrotu tego Twistera. Filmik, okej, cztery, pięć na dziesięć i tyle, ale jaranie się nim, jakie ja tutaj widzę, jest dla mnie jednym z najzabawniejszych, jakie a, w ciągu ostatniego tygodnia czy dwóch zobaczyłem. Dla tych, którzy wyłapali zmianę audio, tak, w trakcie... Tu jestem, jest mikrofon. W trakcie nagrywania ogarnąłem dopiero, że jestem na złym mikrofonie, więc prawdopodobnie pierwsze minuty już was wyłączam, nie obejrzeliście do tego a, momentu. Jestem z Londyn- w Londynie, nagrywam z Londynu, kiedy chwileczkę tutaj jestem, bo nie potrafiłem siedzieć cicho. Miałem w ogóle przygotowane, przygotowany rant na ten film, ale rant zostawiam sobie, po prostu dzielę się moimi e, wrażeniami. W każdym razie dziękuję wam bardzo, pozdrawiam serdecznie. Jesteśmy, nie ma chyba dziewiątej jeszcze, więc trzeba przyznać, że London o tej porze nie jest najcichszą, najcichszym miejscem na świecie. Trzymajcie się, zobaczymy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie, znowu te karetki, coś tam jeszcze. No i skręcają, nawet nie chcą przejechać, żeby było fajnie.